Sankcja kredytu darmowego, usunięcie WIBOR i zwrot prowizji. Jak odzyskać pieniądze od banku? Czy wiesz, że banki mogą ci być winne tysiące złotych? Tak, dobrze słyszysz. Jeśli masz kredyt konsumencki, hipoteczny lub spłaciłeś kredyt wcześniej, istnieje duża szansa, że zapłaciłeś więcej niż powinieneś. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak odzyskać swoje pieniądze dzięki trzem prostym krokom. Sankcja kredytu darmowego, usunięciu WIBOR-u i zwrotu prowizji. To nie jest skomplikowane, to jest Twoje prawo. Zaczynajmy więc. Po pierwsze, sankcja kredytu darmowego, czyli w skrócie SKD. Wyobraź sobie, że kupujesz samochód za 50 tysięcy złotych, ale sprzedawca dolicza Ci dodatkowe 20 tysięcy za przygotowanie dokumentów. Brzmi absurdalnie, zgodzisz się? No właśnie, a jednak banki robią to w codziennych umowach w kredytach. Na szczęście istnieje coś, co nazywa się sankcja kredytu darmowego. I tutaj już spieszę z wyjaśnieniem. Sankcja kredytu darmowego to narzędzie prawne, które pozwala Ci odzyskać wszystkie niesłuszne, naliczone na przykład opłaty, odsetki, prowizje i inne koszty, tak? A w praktyce oznacza to, że Twój kredyt staje się darmowy. Płacisz to, co faktycznie pożyczyłeś. I teraz posłużę się przykładem. Klient zaciągnął kredyt gotówkowy na 100 tysięcy złotych. Bank doliczył mu dodatkowe 40 tysięcy złotych w odsetkach i prowizjach. A dzięki sankcji kredytu darmowego odzyskaliśmy dla niego te pieniądze i teraz spłaca tylko sam kapitał. Więc jeśli masz kredyt konsumencki zawarty po 2011 roku i podejrzewasz, że Twoja umowa może zawierać błędy, to skontaktuj się z nami, analiza jest darmowa i nie pozwól bankom dalej zarabiać na Twojej niewiedzy. I kolejny drugi temat to WIBOR, czyli jak usunąć WIBOR z umowy kredytowej. I powiedz mi teraz, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Twoja rata kredytu hipotecznego rośnie? Już spieszę z odpowiedzią. Powód to WIBOR, wskaźnik, który banki wykorzystują do naliczania odsetek często za dużych. A co było, gdyby w Twojej umowie WIBOR zniknął z Twojej umowy? I teraz spieszę z wyjaśnieniem. WIBOR to zmiana procentowa, która sprawia, że Twoje raty mogą rosnąć z miesiąca na miesiąc, ale w wielu przypadkach jego stosowanie jest niezgodne z prawem, szczególnie jeśli bank nie informował Cię o ryzyku związanym z jego zmianami. I posłużę się przykładem. Klient miał kredyt hipoteczny z ratą wynoszącą 3000 zł miesięcznie. Po usunięciu WIBOR-u rata spadnie do 1800 zł. Oszczędność ponad 14 tysięcy złotych rocznie. Więc pamiętaj o tym, jeśli masz kredyt hipoteczny i chcesz obniżyć swoje raty, zgłoś się do nas. Następnie sprawdzimy, czy Twoja umowa zawiera klauzule abuzywne i skontaktujemy się z Tobą telefonicznie, aby omówić szczegóły, jakie są błędy w Twoich umowach oraz ile możesz od banku odzyskać błędnie zapłaconych pieniędzy, które naliczył Ci w sposób nieuczciwy. I trzeci temat, zwrot prowizji za wcześniejszą spłatę. I popatrz, wyobraź sobie sytuację. Spłacasz kredyt na przykład przed terminem i myślisz, że to koniec wydatków, ale bank zatrzymuje prowizję za cały okres kredytowania. Brzmi znajomo? Czas odzyskać te pieniądze.
Już spieszę z wyjaśnieniem. Prawo mówi jasno. Jeśli spłaciłeś kredyt przed terminem, bank musi zwrócić Ci proporcjonalną część prowizji oraz kosztów okołokredytowych, które proporcjonalnie nie wykorzystałeś. To Twoje pieniądze i masz prawo je odzyskać. Przykład? Klient spłacił kredyt konsumencki o wartości 50 tysięcy złotych 2 lata przed terminem. Bank zatrzymał 5 tysięcy złotych prowizji i dzięki naszej pomocy odzyskał tę kwotę w ciągu kilku miesięcy. Jeśli spłaciłeś kredyt wcześniej i nie otrzymałeś zwrotu prowizji, skontaktuj się z nami. Pomożemy Ci odzyskać należne pieniądze. No i mamy to. Jak widzisz, odzyskanie pieniędzy od banku nie jest skomplikowane. Potrzebujesz tylko wiedzy i odpowiednich narzędzi. Sankcja kredytu darmowego, usunięcie WIBOR-u czy zwrotu prowizji to Twoje prawa jako konsumenta. Dlatego nie pozwól bankom dalej zarabiać na Twojej niewiedzy. Kliknij link w opisie do tego filmu i dowiedz się o tym, jak możemy Ci pomóc. I pamiętaj, każda złotówka ma znaczenie. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i podziel się tym filmem z kimś, kto może właśnie potrzebować tej wiedzy. Razem możemy odzyskać kontrolę nad finansami wszystkich kredytobiorców. Jeśli bezpośrednio chcesz do mnie napisać, to napisz do mnie na tego maila. Pomogę każdej osobie, która się do mnie zgłosi. Pozdrawiam serdecznie, Patryk Borzęcki.